Ijo, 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 specjalne emergency wydanie Nikczemnika. Moi drodzy, dzisiaj tylko jeden temat. Odejście Krzysztofa Kononowicza. Jak wiecie, Krzysztof Kononowicz zakończył swój żywot na naszym ziemskim padole, niech spoczywa w przedpokoju, który zresztą został mu wywróżony na tabliczce nagrobnej parę lat temu z arcyniepokojącą dokładnością, ale to zostawmy foliarzom do omawiania. Konon był postacią legendarną, która zaczęła swoją popularność spotem reklamowym na urząd prezydenta, który stał się swojego czasu wiralem.
Zlikwidować całkowicie dla młodzieży alkohol, papierosy i narkotyki. Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego.
Potem zaś nastąpiła szybka eksplozja patopopularności Konona, która szybko została przechwycona przez typowe gnidy zza kamery, takie jak Sławomir N, Mariola N, Rafał K. czy Jarosław Z. Wszyscy oni czerpali z Konona zyski, monetyzując i zezwierzęcając jeszcze bardziej Krzysztofa, który, jak wiemy, inteligencją przecież nie grzeszył.
Zapytaj Krzyśka, ile miał lat, jak się urodził.
Roczek.
Roczek, jak się urodziłeś, tak?
Może jeszcze nie miałem roczka? Nie wiem, bo to mama wiedziała.
Życzę im, aby sprawiedliwość szybko ich dopadła i zgnili w celach za to, co zrobili. Jednakże pod moim nikczemnym, jak sama nazwa kanału wskazuje i zobowiązuje, postem na fejsie rozpętała się prawdziwa dyskusja na temat tego, że o Krzysztofie źle nie można mówić, bo to była ofiara systemu i złych ludzi. Mówią to jednak głównie osoby, przynajmniej według mnie, które w Kononie widziały jedynie śmiesznego dziadka z połową mózgu, męczonego i uzależnionego od innych. Tyle, że to nie do końca prawda. Niestety Konon sam w sobie był człowiekiem, no powiedzmy, że człowiekiem o wyjątkowo okrutnym, manipulującym charakterze, który dręczył nie tylko ludzi obecnych w jego życiu, ale również sąsiadów czy własnych fanów. Akcje z wybieganiem z siekierą były przecież nie raz. Konon potrafił płakać na zawołanie, miał mentalność chłopa, któremu wszystko się należy i dostawał furii, gdy spadło mu za mało grosza z donate'ów czy wody w paczkach od widzów. To wszystko oczywiście nie usprawiedliwia, by śmiać się z jego zgonu, aczkolwiek pozwólcie, że wam coś przeczytam. Nero był stale przywiązany do czterometrowej smyczy w zagrodzie, w której Kononowicz dawniej trzymał świnie. Pies rzadko był wypuszczany, rzadko był też dokarmiany i nie miał dostępu do wody pitnej. W okresie zimowym pies nie miał też schronienia. Musiał znosić przez całe noce temperatury rzędu minus dwudziestu stopni Celsjusza. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku pies został odebrany przez Ekopatrol Straży Miejskiej w asyście policjantów z Trójki. Zwierzę było wychudzone, pokryte własnymi odchodami, głodne i bez dostępu do wody. Takie warunki, moi drodzy, miał pies ukochanego przez niektórych z was Knura. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie już sam ten fakt jest wystarczającym argumentem, by gardzić Kononem po dwakroć. Możecie go bronić ile chcecie, widzieć w nim człowieka udręczonego i zniszczonego przez innych, ale nigdy nie wmówicie mi, i mam nadzieję też innym, że to była dobra osoba, która po prostu trafiła na złych ludzi. Bez kamer Konon byłby takim samym potworem, jakim był za życia. I stał się też nim dzięki wam, drodzy obrońcy Konona, wam, którzy przesyłali złotówki na ten proceder, ale przede wszystkim dzięki oglądającym Uniwersum Szkolnej, która bez wyświetleń szybko by się skończyła. Więc nie, nie zamierzam wycofywać się ze swoich słów na fejsie na jego temat, ani nawet przepraszać, bo zwyczajnie nie ma za co. Krzysztof był ohydną kreaturą, z którą w realu nie wytrzymalibyście nawet dziesięciu minut rozmowy. Teraz oczywiście znów zbierzecie się, by pokazać solidarność na jego pogrzebie, podobnie jak było u Majora. Szkoda, że nie było was przy nim przez te wszystkie lata, to znaczy, przepraszam, byliście, ale przed ekranami komputerów i na fejsie, pisząc posty, że Kononowi trzeba pomóc i coś musi się zadziać, bo tak być nie może. No i już nie będzie. Historia Konona dobiegła końca,
Stało się to, co się miać, stało się miać.
ale to jedna z tych opowieści, która tak naprawdę nigdy nie powinna się w ogóle zacząć. To tyle ode mnie, moi drodzy. Wiem, że w komentarzach wyleje się hejt, bo przecież o zmarłych dobrze albo wcale. Bo złych ludzi niestety, moi drodzy, na świecie nie brakuje. Nie widzę powodu, by nie wspominać takich poczwar, jaką był Konon, z pogardą nawet po ich śmierci, chociażby ku przestrodze. No ale życie toczy się dalej. Oczywiście na mnie też już wylały się personalne ataki mówiące o tym, jakim jestem ojcem, youtuberem, człowiekiem, że jestem jeszcze gorszy od Konona i tak dalej, i tak dalej. Wszystko oczywiście przyjmuję z dobrotliwą miłością wobec was, bo wiem, że musicie gdzieś się wyżyć. No ale życie toczy się dalej. No to co? Kogo mamy? Tajemnicza Monika, Major, Konon. To kogo obstawiacie następnego? Córa profesorska z Ceglarskiej? Czy może jednak Robert wciągnie o jednego węża za dużo? Hmm? A może ja jebnę na zawał albo zapiję się czytając komentarze na Facebooku? Kto wie? Czas pokaże. Do następnego, moi drodzy.
Katolik? Czy k***em jesteś? Klęczę tutaj. Bóg widzi.
Ani piwa w paczce do mnie, ani wódki od dzisiaj.